Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Zapraszam Was na dzisiejsze podsumowanie tego, co się działo i co może być dalej. Tak, powiem w skrócie, mm, można się było tego spodziewać, ale nie sądziłem, że to nastąpi tak szybko, ale zaraz Wam pokażę mniej więcej na piętnasto-pięciominutówce, e, jak mogliśmy znaleźć to, że coś takiego się wydarzy. Więc przejdźmy do mm, Bitcoina. Generalnie tylko bitek dzisiaj, alty tylko szybko przejrzymy i nie będę przedłużał. Powiem Wam tak, że mieliśmy dzisiaj ogólnie całkiem dobre odbicie w nocy. Cała giełda troszeczkę się dźwignęła, całe krypto o siedem procent ponad, więc jak najbardziej e, nieźle. E, moje topowe e, akcje Tesla trzy przecinek siedem procent, Google pięć procent, także to jest całkiem sporo jak na jeden dzień. E, wydaje mi się, że jest nieźle. Bitek prawie dziesięć procent, w sumie to był dziesięć procent przez chwilę, e, teraz już, teraz już troszeczkę się cofa, jest lekka konsolidacja, o tym będziemy zaraz mówić. Mm. E T H do Bitcoina trochę traci, X R P do Bitcoina trochę traci, B N B do Bitcoina mocno traci, e, Cake do Bitka też trochę traci, e, reszty tutaj nie śledziłem tak bardzo, ale względem dolara oczywiście wszystko troszeczkę się ruszyło do góry. Em, Także nie jest źle. E, Jeżeli chodzi o, o to, jak mogliśmy, dobra, przejdźmy do tego, jak mogliśmy dojrzeć to, że coś się zaczyna zmieniać. Włączmy sobie wolumen sesji, żebyśmy wiedzieli, co tu się dzieje. E, To był dzisiejszy dzień i to był wczorajszy dzień. E, Więc kiedy tutaj mieliśmy ten zjazd na trzydzieści siedem tysięcy sto pięćdziesiąt cztery, to warto sobie po prostu, em, te FIBO śledzić tak naprawdę, bo te zniesienia są dosyć istotne, a kiedy zmienia nam się już struktura rynku, to wtedy możemy zauważyć, że te zniesienia są trochę płytsze, przy-, przynajmniej jeżeli mamy mocny trend w jedną stronę. Więc jeżeli, jeżeli będziemy sobie śledzić tutaj każde FIBO, czyli na przykład, e, od ostatniego dołka do ostatniej górki, w której, e, mieliśmy, em, no powiedzmy sobie jakieś mocne, e, mocne odbicie, no to wiadomo, lepiej sobie to śledzić i widzimy tutaj idealne odbicie sześć jeden sześć sześć, więc tutaj ewentualnie mamy potencjalnego longa. E, następnie śledzimy sobie po prostu każdą tą górkę coraz wyższą, coraz wyższą i próbujemy szukać tych zniesień. I jeżeli widzimy taką sytuację, że na przykład nie dojeżdżamy nawet do pięćdziesięciu procent, e, a cena się przebija przez punkt zero, czyli ten wierzchołek, który mieliśmy ostatni i to już, już któryś raz z kolei, e, mocne, mocna pompa do góry i nie jesteśmy zdecydowani na to, czy faktycznie będzie coś, czy nie, i widzimy odbicie od pięćdziesięciu procent, e, które idzie coraz wyżej, no to powinno nam to dać do myślenia, że struktura rynku się zmieniła i że po prostu te, e, zniesienia są naprawdę płytkie. E, więc w tym momencie możemy mieć dobre wejście na tego longa już po kilku, e, takich testach.
I mniej, mniejsza z tym, że ostatni, chciałem do tego przejść na końcu, ale ostatni, ostatnie zniesienie przed tym atakiem było tylko do trzy osiem dwa i do pięćdziesięciu procent nawet nie dolecieliśmy, więc to też był dosyć istotny, istotna formacja tutaj, gdzie mieliśmy możliwość odbicia się od góry, ale no logicznie rzecz biorąc możemy też sobie sprawdzić odbicie z tego dołka, tego lokalnego FIBO. I mieliśmy słabe odbicie z sześć jeden sześć sześć, więc mogliśmy się spodziewać, że będzie troszeczkę niżej i siedem osiem sześć oczywiście dało radę. Zdobyliśmy z powrotem sześć jeden sześć sześć i powolutku, powolutku do góry. I tutaj też jakby przebiliśmy się przez punkt zero, tak samo przebiliśmy się przez środek tego kanału, który mamy zaznaczony, więc w najgorszym momencie, powiem wam, w najgorszym momencie, jeżeli byście zlongowali tutaj ten, to miejsce, to, to opracuję, to wam podsumuję w tej strategii z FIBO, którą postaram się przygotować w tym tygodniu. Gdybyście tutaj zlongowali w najgorszym, najpóźniejszym momencie, no to widzicie, jaki macie ruch, więc to tak naprawdę nie jest wcale za późno otwieranie longa w takim miejscu, tylko trzeba wiedzieć, czy faktycznie go otwierać, czy nie, bo tutaj na przykład była może, możliwe, że podobna sytuacja, bo też byliśmy w tym miejscu, ale no tutaj niestety to poszło w złą stronę i to też będę omawiał w tej, w tym filmie o tej strategii. Więc bardzo ciekawy film dla Was przygotuję. I co, proszę Państwa, dalej? Jeżeli miałbym teraz rzucić prosty, prosty pomysł, co będzie dalej, to Wam powiem tylko tyle, będziemy szli dalej do góry, bo zazwyczaj jest tak, że przy takiej pompie, przynajmniej widzimy to na trzydziestominutówce, że mamy po prostu taką flagę, mamy tą um, lekką konsolidację u góry, czy tam akumulację dalszą i cena dalej idzie do góry, więc wydaje mi się, że po prostu jak widzimy takie ruchy paraboliczne, jak to lubią ludzie nazywać, no to po prostu będzie kontynuacja do góry i ja się zastanawiam nad tym poziomem czterdzieści cztery tysiące dwieście dolarów, co będzie dalej, bo tak jak wczoraj mówiłem, jeżeli już tyle razy próbowaliśmy już przebić ten poziom i się nie udało, no to w końcu ten poziom zostanie przebity, bo otworzy się mnóstwo shortów. Wiecie, jak to jest z kanałami. One są do momentu, kiedy nie zostaną one dotknięte u góry lub na dole za często. Jeżeli tutaj ktoś zrobił shorta, fajnie zarobił. Jeżeli ktoś otworzył tutaj shorta, to znaczy tutaj otworzył shorta, tutaj troszeczkę zarobił, ale wytrzymał z nim do samego końca, tutaj otworzył, później tu otworzył i za, teraz pojawią się te spóźnione shorty, które myślą, że ok, teraz znowu się odbijemy na dół, otworzą ogromne shorty na ogromnych dźwigniach i po prostu cena poleci do góry, żeby je skasować i tyle, przebijemy przez, przez ten kanał i, i może tak to się skończyć. Więc ja tu obstawiam coś takiego, że będziemy lecieć wyżej, wyżej, wyżej. No a niestety, no widocznie nie, da, nie było nam dane zjechać do, do dołu tego kanału, chyba że Bitek chce zrobić do, dosłownie na odwrót to, co się wszyscy spodziewamy, czyli po prostu zamiast polecieć do góry tego kanału i go przebić i w ogóle albo chociaż go dotknąć, to teraz dopiero zleci na dół. Tylko technicznie to mi się po prostu nie zgadza. Technicznie uważam, że to nie pasuje za bardzo. Jeżeli mielibyśmy być jacyś dokładni z tym FIBO, to ewentualnie od tego, od tej górki do tego dołka, no tutaj mamy tą reakcję sześć jeden sześć sześć, no to ewentualnie tutaj jakieś shorty się mogą otworzyć. Z drugiej jednak strony, gdybyśmy sobie teraz zrobili oczywiście FIBO od tego dołka do tej górki, no to praktycznie możemy się odbić od trzy osiem dwa najwcześniej, obstawiam czterdzieści i pół tysiąca, też okrągła troszeczkę liczba czterdzieści i pół albo czterdzieści tysięcy. Tak samo zero przecinek pięć, pięćdziesiąt procent trzydzieści dziewięć osiem pięć sześć albo połowa kanału plus sześć jeden sześć sześć, no to wtedy mielibyśmy coś takiego. Z tym, że zauważcie, że ta reakcja pierwsza była naprawdę słaba, to znaczy przebiliśmy się od razu przez sześć jeden, później była konsolidacja, czy tam akumulacja tuż pod sześć jeden, przebicie do sześć sześć, słaba reakcja i znowu jesteśmy tutaj, więc jeżeli to wytrzyma naprawdę długo, to znaczy wytrzymamy jeszcze chwilę w tym miejscu, to po prostu się przebijemy przez ten, przez ten próg i polecimy do góry. Z tego co widzę, tu mamy tutaj lekką rozbieżność niedźwiedzią, to znaczy tu jest płasko, a tu jest w dół na O B V, więc to też nie wygląda jakoś idealnie, więc jakieś tam, jakieś tam zniesienie może, na, może nas czekać, ale pewnie nie jakieś tragiczne. Ja przynajmniej te longi, które mam otwarte, no przynajmniej dalej są, bo oczekuję wyższych poziomów cenowych. Po prostu, po prostu mi się wydaje, że to jest zbyt oczywiste, żeby teraz robić shorta, więc będziemy szli wyżej. Na tej zasadzie to widzę. I aha, jeszcze chciałem wam pokazać wykres z Atasa, jak to tam wygląda aktualnie. Aha, bo tak, omawiamy, no, pieseł. Jeżeli omawiamy sobie teraz moment, co będzie dalej, bo tak naprawdę czekamy na tę reakcję na tym progu czterdzieści cztery dwieście czterdzieści cztery i pół, więc wydaje mi się, że na razie po prostu trzeba oczekiwać na to, żeby zobaczyć, co będzie dalej. I tak właśnie piesek się bawi. <laughs> E, dobra, pełne skupienie, full focus. Na razie nie widzimy żadnych rozbieżności, to znaczy tutaj ten dołek jest niższy od poprzedniego na jednodniówce. C V D cały czas nam pokazuje zero rozbieżności, więc wszystko jest w porządku, możemy spokojnie sobie iść do góry. Dużo longów się otwiera, dużo pozycji jest otwartych, więc wydaje mi się, że też tutaj jest duża szansa na to, że się przebijemy, bo pomimo tego, że dużo longów się otwarło tuż na tym oporze, to no po prostu będziemy otwierać te longi tak długo, aż w końcu ci sprzedawcy się skończą, poddadzą się i przebijemy się przez ten poziom, mam nadzieję.
Więc tyle, jeżeli chodzi o, o tą moją prognozę aktualnie. Hmm, teraz próbuję się skupić, ale ciężko mi to idzie. Czy coś jeszcze mieliśmy tutaj obserwować? Yy, chyba nie, chyba nie. Chyba na razie to wszystko. Tak mi się coś kojarzy. Przejdźmy sobie szybko do altów. Może jak o czymś zapomniałem, to spróbuję to omówić w kolejnym odcinku. Um, czekajcie, coś chciałem wam pokazać, bo B N B do, dosyć ciekawie dzisiaj się stało, bo był launchpad oczywiście dzisiaj i jak to bywa po launchpadzie, po prostu kiedy kończy się launchpad i B N B są uwolnione z tej, z tego, z tej subskrypcji, to, to wtedy zazwyczaj mamy sell-off. Tego sell-offu nie było, po prostu spadek o jeden procent niecały i już się trzymamy znowu, czyli znowu mamy taką flagę, która może się skończyć po prostu kolejnym strzałem do góry. Cake zrobił dosyć, czekajcie, to był Cake, Cake się odbił od dniówki pięć osiem pięć i teraz leci delikatnie do góry, pięć procent, całkiem, całkiem nieźle bym powiedział. Eee, czekajcie, czy to był Cake? Nie, to był, e, to był bit, dobra. Eee, Cardano osiem pięć, tutaj w ogóle jesteśmy na innym wykresie, ale tutaj było siedemdziesiąt pięć centów dotknięte, tutaj mieliśmy siedemdziesiąt siedem. Eee, Tezos, Tezos troszeczkę się też odbił. Dot pięć procent, Raven cztery, pokażcie mi Fora. O, For już dzisiaj troszeczkę pompę miał, cztery dwa centa. Ja sobie kupiłem na samym dołku, gdzieś tutaj chyba, trzy sześć dwadzieścia, <laughs> osiemnaście procent. E, aczkolwiek ja mam sprze- ustawioną sprzedaż na czterdzieści osiem chyba, tak żeby dotknąć, e, być w rejonie tej górki tutaj około pięciu centów, więc dobrze by to było tutaj ściągnąć sobie jakiś profit na trzydziestu trzech procentach. Także całkiem fajny coin, coin do tradowania, ale no też, też tutaj lubi sobie zjechać na dół, więc trzeba być ostrożnym. Internet Protocol tego nie śledzę za bardzo. Matic, pokażcie mi Matica. To samo. Te wykresy są naprawdę podobne do siebie. E, chciałem wam pokazać bita, bo e, zaznaczyłem sobie tutaj taki trójkąt, z którego mieliśmy wyskoczyć do góry i ja bym to traktował jako lekki fake out, to znaczy, no skoro wyszliśmy na dół, przetestowaliśmy sobie tutaj jakby e, prawie że ten rejon e, tego, tego wsparcia jako oporu i mieliśmy zjazd na dół, gdzie utrzymaliśmy się na poziomie jednego dolara i czterech centów i chcieliśmy jeszcze raz przetestować i zjechać na dół, to jednak przebiliśmy się przez to i teraz lecimy do góry. To ja się zastanawiam, czy to nie był taki potężny fake out, który zakończy się po prostu tym trójkątem jako atakiem na, na poziom dolara czterdziestu, czyli z powrotem na, uderzymy przynajmniej w ten poziom od spodu, dolar czterdzieści, czy też po prostu będzie przebicie i w końcu polecimy do góry. To by było w końcu coś, co miałoby mieć, mogłoby się wydarzyć, bo Ileż można lecieć w dół, co nie? No bit niestety, ale historycznie to tak słabo, słabo przędnie. Niestety, więc wolałbym, żeby to już się skończyło. E, dobra, nie będę was zanudzał, już trzynaście minut gadam, no to wydaje mi się, że można by zakończyć ten odcinek. Em, nie wiem, chyba chciałem wam coś jeszcze powiedzieć na temat tego Bitcoina, ale no nie mogę sobie przypomnieć, no nie mogę, no dobra. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i mam nadzieję, że wpadniecie na kolejny już niedługo. Pewnie spodoba wam się też film o tej strategii z Fibo. Dobra, kończę. Trzymajcie się, pozdrawiam, Michał.